sto trzydzieści trzy metry, teraz sto dwadzieścia siedem i pół, sto dwadzieścia osiem przydałoby się, by stanąć na najwyższym, chciałem powiedzieć najwyższym stopniu podium. Życzę tego Kamilowi z całego serca, ale by zasiąść w fotelu przeznaczonym dla lidera. Patrzę na warunki wietrzne, ponad dziewięć dziesiątych metra na sekundę wiatru z tyłu skoczni, dwanaście punktów dodatkowo dla Kamila, sto dwadzieścia pięć metrów. Odległość uzyskana przez naszego reprezentanta. No, odległość może nie porywa, natomiast styl myślę jak najbardziej, kiedy patrzy się na Kamila, jak wychodzi z progu, jak pięknie płynie w powietrzu, jak ląduje. Przepiękny telemark, noty powinny być wysokie od sędziów i są wysokie. No i Kamil aktualnie na czwartym miejscu. Jaka strata? Na razie niewielka. trzy i osiem dziesiątych punktu do dwudziestym dziewiątym Klemens Murańka, a więc pięciu biało-czerwonych awansowało do serii finałowej. Sztuka awansu nie udała.
Ten, który jako drugi w historii wygrał wszystkie cztery konkursy. Kamilu! I jest daleko, i jest pięknie, i Kamil Stoch potwierdza klasę. Miał przewagę nad Kraftem prawie dwóch punktów. Skoczył dalej, sto trzydzieści dwa i pół. On skoczył dalej od Graneruda. On miał przewagi nad Granerudem cztery i osiem dziesiątych punktów, więc ponad trzy metry. Noty od sędziów, pojawiły się dziewiętnastki. Musimy mieć lidera. On musi prowadzić. Kamil Stoch wspaniale wraca do tej walki, z której ani na chwilę nie wypadł, bo czwarte miejsce po pierwszej serii, a teraz tak, tak, tak. Kamil Stoch musi być na pierwszym miejscu, tego nic nie zmieni. sto trzydzieści dwa i pół.
Jaca wpierdala gówno.
No i porównujemy notę Kamila Stocha do Halvora Egnera Graneruda.
Jeden złoty. Stoch jest zajebisty. Gocha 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 gocha.
To jest zwycięstwo z przewagą osiem i dwóch dziesiątych punktu nad Norwegiem. Nie będzie zatem szóstego.
Bowiem jeden i osiem dziesiątych punktu to metr. No możemy tutaj liczyć w tej chwili, a rzeczywistość jest taka. Kamil Stoch na drugim miejscu, Andrzej Stękała na miejscu siódmym, awans z drugiego skoczka konkursu w Oberstdorfie, no więc wicelidera klasyfikacji generalnej sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni, z jedynym Polakiem, który wygrywał w Garmisch-Partenkirchen wtedy, kiedy tak jak Ryoyu Kobayashi wygrał wtedy wszystkie cztery konkursy. Kamil Stoch! Ależ byłoby cudownie, gdyby dwóch biało-czerwonych skoczków było na dwóch pierwszych miejscach i to jest piękny, daleki, dobry skok Kamila Stocha, bardzo ładnie, stylowo wykonany przez naszego reprezentanta, ale on nas do tego już przyzwyczaił. sto trzydzieści pięć metrów.
sto trzydzieści dziewięć na razie Dawida Kubackiego. To jest druga odległość. sto trzydzieści jeden i pół punktu i Kamil Stoch będzie na drugim miejscu za Dawidem Kubackim, a więc Dawid Kubacki liderem, sześć i dwie dziesiąte punktu za nim Kamil Stoch, dalej Filip Aschenwald i na czwartym miejscu Andrzej.
Prowadzi Kamil Stoch na belce startowej, tylko on z polskich skoczków tu wygrywał. dwa tysiące osiemnasty rok, pamiętamy, teraz życzymy, troszkę wieje z tyłu. Trudna sytuacja, wystarczy sto trzydzieści jeden. Kamil Stoch znakomicie leci, ląduje i chyba poza tą zieloną linią. Chyba mamy lidera, a więc dwaj Polacy na czele. Kamil Stoch przed Piotrkiem Żyłą, tak to przynajmniej w tej chwili wygląda. Przypomnijmy, tak, sto trzydzieści dwa metry. Przypomnijmy, że po trzech kolejkach tego sześćdziesiątego dziewiątego turnieju czterech skoczni Kamil Stoch prowadził o jeden próg przed Halvorem Egnerem Granerudem. Teraz Kamil skacze znakomicie. osiemnaście, osiemnaście i pół punktu, dziewięćdziesiątych punktu dodanego za wiatr. To są wszystko przeliczniki, które zawsze musimy uwzględniać. Cieszą się polscy trenerzy, bo mamy dwóch Polaków na czele. Pierwszy... No właśnie, muszę zawiesić na chwilę głos, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj coś mogło nas zawieść. dwieście sześćdziesiąt cztery dziesiąte nota Piotrka Żyły, a jednak, a jednak Kamil drugi, a jednak, ale za to Piotrek pierwszy. No jaka, jakie by nie było rozwiązanie, jest dla nas radosne. Piotr Żyła przed komplecie.
Wygrywa Dawid Kubacki, trzecie miejsce dla Piotrka Żyły, Kamil Stoch czwarty, a więc te czte, trzech biało-czerwonych w czołowej trójce, czy w czołowej czwórce.
Granerud obejmie prowadzenie w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Spójrzmy jeszcze raz na tę punktację. siedem i dwie dziesiąte punktu nad Granerudem ma, no i ten rekord skoczni, który już zostaje zapisany, którego już nikt nie odbierze, przynajmniej przez rok.
To jest oczywiście doping dla niemieckiego skoczka, dla Konstantina Schmidta, ale my teraz ściskamy kciuki za Kamila Stocha. Kamil Stoch drugi w Oberstdorfie, pamiętamy, czwarty w Garmisch-Partenkirchen. Teraz trzeba skoczyć daleko i zaakcentować swoją dominację i to jest świetny skok Kamila! Ależ to jest skocznia, którą on lubi, on to powtarzał wielokrotnie. On tutaj czuje się świetnie i potwierdza to w tej próbie. sto dwadzieścia siedem i pół metra przy wietrze tylko siedemdziesiąt dziewięć setnych metra na sekundę pod narty. Dziewiąta platforma startowa. Przepięknie stylowo wykonany ten skok i Kamil Stoch w mojej ocenie powinien w tym momencie objąć prowadzenie. Identyczna odległość, jaką uzyskał Andrzej Laniszek.
Lanišek jechał z dziewiątej platformy startowej, podobnie jak Kamil. No i teraz te detale będą decydowały. Wyższe noty zdecydowanie otrzymuje Kamil Stoch od Anže Laniška. sto trzydzieści jeden i siedem dziesiątych punktu i Kamil Stoch jest w tym momencie liderem, o siedem dziesiątych wyprzedza reprezentanta Słowenii. Brawo Kamil! Kamil na miejscu pierwszym, Piotrek Żyła piąty. Stoch przed szansą, by po raz siedemdziesiąty piąty w karierze skoczyć na podium, by po raz trzydziesty siódmy wygrać konkurs Pucharu Świata. Kamil już w powietrzu i teraz łapać te metry i pięknie! Wspaniale! Kamil Stoch wygrywa trzydziesty siódmy konkurs w swojej karierze i wygrywa w perfekcyjnym stylu rywalizacji na Bergisel w Innsbrucku. Tak jak mówił, to jest jedna z jego ulubionych skoczni. Tutaj skacze znakomicie i dzisiaj nie pozostawił najmniejszych wątpliwości. Kto jest królem Bergisel? Król Kamil, czapki z głów. Wielkie gratulacje, wielkie dziękujemy.
Mieliśmy dwóch Polaków na podium w Garmisch. Będziemy mieli także dwóch biało-czerwonych dzisiaj na podium w Innsbrucku. W pięknym stylu wygrywa te zawody Kamil Stoch i on oczywiście z dużą przewagą zostaje liderem po trzech konkursach turnieju czterech skoczni. Raz jeszcze oglądamy ten wspaniały skok na sto trzydziesty metr.
A
Przy wietrze siedemdziesiąt metra na sekundę pod narty, sześć i sześć dziesiątych odjętych punktów.
Ale jeżeli popatrzymy na noty, Stasiu, od wszystkich sędziów po dziewiętnaście i pół punktu. Noty jak najbardziej zasłużone. sto trzydzieści metrów, a więc tak jak Yukiya Sato, a więc wyrównał najdłuższy skok z serii finałowej. Kamil Stoch wygrywa z ogromną przewagą, bowiem dwunastu punktów nad Anže Laniškiem, trzynastu i trzech dziesiątych punktu nad Dawidem Kubackim. I po raz dziewiętnasty w historii, szanowni państwo, dwóch polskich skoczków staje na podium zawodów Pucharu Świata. Wielkie brawa dla Kamila. Natychmiast biegniemy do klasyfikacji turnieju cztery. Jest liderem o piętnaście i dwie dziesiąte punktów. Wyprzedza Dawida Kubackiego. Halvor Egner Granerud na miejscu.
Na odległość stu trzydziestu ośmiu metrach. No i czekamy już na zielone światło. I tutaj eksplodować, Przemku, z radości. Zawsze to są jednak, to jest sport, to są zawody. Tak jak mówiliśmy, na świeżym powietrzu, to wszystko może się zdarzyć, ale sto trzydzieści dziewięć to jest
piętnaście i pół punktu, dwie dwudziestki, noty marzeń całkiem słusznie. Piękna sylwetka w powietrzu i mamy, mamy po raz trzeci Kamila ze zwycięstwem, siódmym zwycięstwem w poszczególnym konkursie turnieju czterech skoczni. Ależ jest wspaniały, ależ jest wielki. Tańczymy z radości, cieszymy się razem z nimi, bo w klasyfikacji końcowej tego turnieju czterech skoczni Polacy będą Na eksponowanych miejscach, ale najważniejsza wiadomość jest taka. Kamil Stoch, sto czterdzieści metrów, czekamy na jego łączną notę. W pierwszym skoku było ponad sto pięćdziesiąt punktów. Łączna nota musi być powyżej trzystu punktów, a to znaczy, że o ponad dwa w tym roku. A teraz cała polska drużyna czeka na to, co już jest dla wszystkich oczywiste. A oczywiste jest to, że Kamil Stoch triumfuje w ostatnim konkursie i w całym turnieju, sześćdziesiątym dziewiątym turnieju czterech skoczni jest trzysta punktów. Noty marzeń, wyniki marzeń i złoty orzeł dla białego orła to też spełnienie marzeń nas wszystkich.
Brawo polskie orły, brawo Kamil, wytrzymał tutaj tę presję do końca, wygrał zdecydowanie, był najlepszy i dzisiaj. No i oczywiście w punktacji całego turnieju pięćdziesiąt dziewięć punktów, jeszcze poprawił swoją notę za styl w tym drugim skoku. Fantastycznie brawa od dziesiątego punktu. Dawid Kubacki utrzymał miejsce na podium. Będzie po raz drugi na podium turnieju czterech skoczni, tym razem na jego najniższym stopniu. No a Halvor Egner Granerud został, można powiedzieć, z niczym na miejscu czwartym. Przegrał minimalnie o niewielką stratą do
To fakt, że Kamil Stoch.
razem na jego najniższym stopniu. No a Halvor Egner Granerud został, można powiedzieć, z niczym na miejscu czwartym. Przegrał minimalnie o niewielką stratą do
To fakt, że Kamil Stoch.